Jesteśmy na moście kolejowym w Ludwikowicach Kłodzkich. Tak się prezentuje. Tu jeszcze na którychś torach były daty, ale nie będę wchodził na most. Tu jest na przykład data na szynach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty szósty P K P. Akurat jedzie pociąg. Trafiliśmy na szynobusa. Szynobus jedzie. Nagramy szynobusa. Akurat szynobus jedzie. Szynobus. Akurat się udało trafić na przejazd szynobusa. Jechał z, ze strony z Wałbrzycha na Kłodzko. Tam jeszcze oddali widać. Jesteśmy też na rozwidleniu trzech tras. Trasa sta-, stamtąd dotąd jest Kłodzko, z Kłodzka na Wałbrzych, z Wałbrzycha na Kłodzko. Teraz pociąg jechał, szynobus jechał. Jeszcze na zakręcie widać. Tu jest zastawnia. A tam są tory, były trzeci rozjazd do kopalni Molke, do kopalni Wacław i do fabryki amunicji Molke, do której się zbliżamy. Mur. No i idziemy.